Nie mogę uwierzyć, że ci to mówię. Ta sekretna metoda sprawi, że będzie pożądać twojej następnej wiadomości. Jaki jest twój cel? Nigdy nie pisz do niej pierwszy bez prawdziwego powodu. Jeśli napiszesz do niej bez powodu, będziesz wyglądał na potrzebującego, a kobiety nie lubią potrzebujących mężczyzn. Bycie zwięzłym i bezpośrednim. To oznaka wyższej wartości. Przykuwasz uwagę, a jednocześnie przekazujesz swój punkt widzenia. Dystans. Potrzeba jest odpychająca. Prawdopodobnie słyszałeś to milion razy, ale kluczem jest zastosowanie tego w praktyce i zachowanie dystansu. Kilka rzeczy do zrobienia. Bądź bezpośredni, bądź wytrwały, ale zdystansowany. Bądź odważny. Kobiety wybaczają odważnym, nigdy słabym. Zakwalifikuj ją. Gra jest jak sprzedaż, a pierwszą zasadą sprzedaży jest ułatwienie klientowi podjęcia pewnych działań. Podobnie, gdy piszesz do niej, ułatwiej odpowiedź, zwłaszcza na początkowych etapach, kiedy nie zainwestuje w ciebie tyle, ile po zbudowaniu relacji. Napisz w komentarzu świadomy, obserwuj, wspieraj kanał. To pomaga nam się rozwijać.